Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w energetyce na piątego marca, środa. piątego marzec, środa. No i cóż, zajrzyjmy, co na dzisiaj dla nas. Energia dominująca dzisiejszego dnia, czyli jest piąty marzec, klucz wcielenia, dziewiątka na dzisiaj, tak? Pięć, ósemka, przepraszam, widzicie? Energia wisielca, energia, która będzie wspierała dzisiejszy dzień, trójeczka mieczowa, energia działająca w opozycji, przeszkadzająca doświadczyć wszystko to, co dzisiaj miałoby się zadziać. I dlaczego tego doświadczamy? Kapłan, przepraszam, cesarz. Przepiękne energie na dzisiejszy tak zwany dzień, bardziej poruszają takie życie wewnętrzne, dotyczące wielu spraw, wielu zjawisk istniejących i rutynowych w naszym życiu, więc wszystko to, co jest ustalone, to, co jest pewne w waszym życiu, gdzie jest ten czas, żeby zagłębić się w swojej mądrości i w swoim wnętrzu, być może wypłakać się, czy polizać rany tak zwane swoje. Warto, to jest taki dzień, kiedy trzeba bardzo mocno zwracać uwagę na to, do kogo będziecie się udawali po pomoc, kto wam tak naprawdę da dzisiaj po prostu jakby wsparcie w sposób przy cesarzu, to jest ewidentnie użyteczny. Czyli generalnie miejcie na uwadze coś takiego, kiedy usłyszycie tak zwane dobre słowo, tak, czy też będziecie czuli, że jest to to, co się od was jakby odwraca. I na to trzeba będzie dzisiejszego dnia zwrócić uwagę. Ja bym powiedziała jeszcze tak, że w tą środę, piątego marca, to jest ten dzień, kiedy warto pozostać w swoim świecie i może tak ma być, czyli nie warto co, to trzymać jakiejś animozji czy niezadowolenia z tego, że ktoś nie zechce was wesprzeć lub pomóc, dlatego że to jest właśnie ten czas, żeby zgłębić się tak naprawdę, poszukać tego, co wam sprzyja, ale w was samych, w waszym świecie wewnętrznym i raczej zauważać przy tym wszystkim też to, do czego, ku czemu, ku komu nie warto się tak zwanie zwracać, bo nie otrzymacie takiej po prostu pomocy, jakbyście chcieli. Karty też pokazują, żeby ostrożnie wchodzić, bo energią taką opozycyjną, trudniejszą dla was będzie giermek kielichowy, który to może znaczyć, że warto trzymać wszystko tak zwanie właśnie blisko siebie, nie pokazywać swojej dodatkowej twarzy, tej innej twarzy, bo ten cesarz tutaj w tej talii jest bardzo specyficzny, gdzie też pewne okoliczności, same sprawy w swoim konstrukcie ludźmi, gdzie, którzy będą uczestniczyli w tym, pokażą wam się, objaśnią, objawią. I jest to też tak jakby dzień, gdzie te mikroenergie będą widoczne w wielu sprawach dnia codziennego, natomiast jest to troszeczkę ku czemuś większemu. Być może coś planujecie, albo za jakiś czas coś nowego się wykreuje dla was i wtedy warto już wiedzieć, tak, bo dzisiejszy dzień was na, ma nauczyć tego, ten piątko, piąt, piątego marca, środa, On Was uczy dzisiaj, na kogo tak naprawdę możecie liczyć, tak? Być może z, y, przyjdą też tak jakby do Was w to, co jest, to, co jest jakąś tak jakby realizacją. Inaczej bym powiedziała jeszcze, to, wy, to, to doświadczenie dzisiejsze będzie bardzo ważne dla, y, które ukształtuje Was tak jakby na przyszłość. Ono jest ważne dla Was samych najbardziej, powiedziałabym. I mm, jeszcze taka mała uwaga. Przy giermku kielichowym nie warto zwracać się do grupy, do wszystkich, do tych wszystkich, którzy są w stanie Was przekonać, zagadać, wytłumaczyć. To jest taki czas, kiedy my, my czasami, kiedy mamy dużą akcję w życiu, w jakimś momencie, ona się rozgrywa na przestrzeni miesięcy, dni, w miesiącu, w tygodniu, czy też kilku sytuacji w ciągu jednego dnia, bo czekamy na coś, prawda? I one w pewien sposób, będąc aktywnymi, coś nas uczą, coś nas pokazują, zawierają w sobie i przeszłość, i pracują na przyszłość. I powiedziałabym, że to jest, ten dzisiejszy jest ważny, dlatego, że być może on ma wielu z nas nauczyć, jak się zachować i jak, co mamy wziąć pod uwagę w przyszłości pewnych wydarzeń, czy to dotyczących opcji pracy, opcji uczuć. Ten miesiąc w ogóle cały będzie taki i myślę, że to będzie trwało aż do wiosny, będę to do znudzenia powtarzała, że to jest po to, żebyśmy się nauczyli, zaobserwowali, jak działają wydarzenia w waszym życiu, w najmniejszych sprawach, w różnych y, okolicznościach, z różnymi ludźmi i co wam one po prostu tak zwanie dają, a co odbierają. I przykładem tutaj też takim może być, nie chcę o nim mówić, pozdrawiam panią bardzo serdecznie, jest tak, kiedy przychodzi jakaś duża brama, duże wydarzenie, które się powtarza w ciągu jednego dnia. Ja takoweż miałam w czasie weekendu. I ono się tak jakby powtarza, ale świat wokół mówi, nie, zostaw to, albo to nie dasz rady, albo to nie jest dla ciebie. I najgorszym, co możemy zrobić, to jest wejście, nie za-, zastanowienie się, czyli powiedziałam, trzeba, warto w takich sytuacjach zastanowić się, tak? Kurczę, to co mnie to nauczyć ma? Przecież dwa razy coś takiego, ten sam kierunek mi w życiu pokazało, po coś on jest. Może mam wejść, może zobaczyć, spróbować, najwyżej zrezygnuję. I powiem oczywiście mu nie, ale nie, nie, nie to, że wcześniej już szukamy wszystkich argumentów tak jakby na nie. To jest właśnie ten, ten punkt taki i ta, dlaczego ta środa piątego marca będzie tak ważna. Zachować u siebie, zachować, wysłuchać wszystkich, powiedzieć, zobaczyć na swoje perspektywy. W przyszłości też okaże się to, to co opiekuje się, to, co pomaga spełnić, wypełnić wasze marzenia, dosłownie tak jakby marzenia. I pozwolę sobie tutaj, mimo że chciałam, żeby to wszystko było krótko, mały przykład z życia po, po, pokazać, bo to by się zgadzało w kontekście właśnie takiej rutyny, zwłaszcza pracowej, tego, co daje nam się jakby odczuć i jako praca, ale też jako użyteczność, to, co daje ogromną satysfakcję.
I wiele lat mój przyjaciel świętej pamięci Tadeusz Piotr Szewczyk, on marzył o fotelu masującym. I to jest ta trójeczka mieczy. I zamierzał kupić, pójść, tu promocja taka, tu siaka, tu owaka, tutaj takie możliwości, tu takie. I nie minął jakiś czas. I znał już wszystko, wiedział, w takiej mikroskali. Tak? Także też uwaga z decydowaniem się na większe de-, decyzje, ale jeszcze to nie jest zakup, tak? I za jakiś czas pojawił się człowiek z fotelem masującym, czy zechciałby go tutaj po prostu przyjąć, czy on mógłby jako wystawę tutaj wstawić u niego, tak zwanie na wystawie, i mógłby z tego też tak jakby korzystać. I tak spełniają się marzenia, ale trzeba było wiedzieć, tak, w przeszłości. To jest też ta karta i ta energia, tak jakby z tym właśnie, z tym cesarzem, która mówi: bądź wdzięczny Bogu, jak cię ukształtowało życie, za to, że mm, wszystkie podpowiedzi, zachęcenia i te ci wszyscy znajomi, którzy chcieli pomóc w takiej, w odnalezieniu takiej opcji, yy, resztę dopowiecie sobie sami. siedem minut. Kłaniam się pięknie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Warto też pozostać w domu, pomodlić się, czy pomedytować, cokolwiek preferujecie, żeby pobyć sami, zgłębiając się w swoje sprawy i problemy. To jest najlepszy taki punkt, zwłaszcza kiedy czujecie, mimo że to jest plus, beznadziejną jakąś sytuację, albo że coś możecie stracić. I to jest ten dzień, kiedy możecie zrobić bardzo dużo właśnie przez zgłębienie się w sobie. W sobie. Nawet spojrzenie sobie na taką świecę też, tak? Nawet to, co Wam daje Wam ukojenie, tak? Zajęcie się po prostu tak zwanie czymś, popatrzenie tak zwanie w okno. I to jest też taki karty, że one nie zalecają pracy w grupach, nie zalecają ostrożnie też ze sobą, z wypowiadaniem swojego zdania, kiedy będziecie na różnego rodzaju spotkaniach, konferencjach, zwłaszcza wszędzie tam, gdzie was będą, tak jak mnie tutaj filmik utrwali tak jakby na długo. To z tym trzeba po prostu też tak jakby uważać. Uważajcie na to, co mówicie, bo to może zostać zapamiętane, przekazane. Tak? Jeżeli jeszcze raz, jeżeli chcecie coś i taka jest wasza wola, żeby coś zostało nagrane, usłyszane, to zadbajcie też o to, żeby było dobrze przekazane dalej, żeby nie nastąpiło jakiegoś rodzaju zniekształcenie tego, co chcecie po prostu przekazać, to, co chcecie uzyskać, to, co chcecie tak zwanie przywołać. I, i vice versa, świat cały i ludzie, którzy chcą od was uzyskać tak jakby coś, czy jakiejś opcji współprac różnych, podpisywania jakichś, zawierania albo dogadywania, bo to jeszcze nie same podpisanie tak zwanie umów, zwłaszcza tego, co jest związane z biznesem czy z jakimiś umiejętnościami. Tutaj trzeba się mieć yy, troszeczkę tak zwanie na baczności. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem, czyli jutro.